Stał się faktem. W turnieju miast remis 3-3 i chyba dobrze. Proszę Państwa, oto puchar przewodniczącego Radiokomitetu. Piękny, wspaniały, który będzie od tego momentu pucharem historycznym i który zostanie w telewizji. Pani Julito, bardzo proszę o pomoc. Dwa puchary, co prawda nieco mniejsze, ale dwa przecież. Jakby miniatury tego dużego. Poproszę wiceprzewodniczącego Komitetu do Spraw Radia i Telewizji, pana Władysława Korczaka, o wręczenie tych pucharów wicewojewodom opolskiemu i gdańskiemu.
Gratuluję pięknego zwycięstwa. Proszę przyjąć jako nasz symbol oto puchar. Dziękuję uprzejmie. Proszę przyjąć również najlepsze gratulacje zwycięstwa i wszystkiego najlepszego.
Serdecznie dziękuję, panie przewodniczący.
A pana Mieczysława Piotrowskiego, wicedyrektora Departamentu w Ministerstwie Budownictwa, Gospodarki Przestrzennej i Komunalnej, proszę o wręczenie nagród. To już zmartwienie ministra budownictwa, jak te nagrody podzieli.
W imieniu ministra budownictwa, gospodarki przestrzennej i komunalnej, obywatela Jerzego Bajszczaka, wręczam obywatelowi wojewodzie decyzję ministra o przyznaniu nagrody rzeczowej w postaci sprzętu komunalnego w wartości 2,5 miliona złotych za zajęcie remisowego miejsca w turnieju miast. Gratuluję i życzę dalszych sukcesów w utrzymaniu rozwoju miasta.
Dziękuję bardzo. Przekażę miastu Puckowi.
W imieniu ministra budownictwa, gospodarki przestrzennej i komunalnej wręczam obywatelowi wojewodzie decyzję ministra o przyznaniu nagrody rzeczowej w postaci sprzętu komunalnego w wartości 2,5 miliona złotych za zajęcie remisowego miejsca w turnieju miast. Gratuluję i życzę dalszych sukcesów w utrzymaniu rozwoju miasta.
Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że tak czysty Głogówek będzie już lśnił przy pomocy tego sprzętu jeszcze bardziej.
Jeśli można prosić panów wojewodów o kilka słów. Po tym chyba tak szczęśliwie dla obu miast zakończonym turnieju.
Tak, no chyba satysfakcja jest obopólna. Myślę, że ten nasz piękny Głogówek, który o połowę mniejszy od Pucka, mógł dorównać w tak trudnych konkurencjach, no ma pełną satysfakcję z tego konkursu. Sądzę, że zaproszenie w tej chwili skierowane do wszystkich telewizów, aby w czasie swoich podróży skierowali swoje samochody lub kroki na tą piękną ziemię opolską, do pięknego Głogówka, jest zaproszeniem, które znajdzie potwierdzenie wrażenia, które wyniosą z tej ziemi, które potwierdzą znakomitość tej ziemi, ludzi, którzy tam działają i fenomen, jakim jest no, ogromna gospodarność i mimo wszystko dorobek kulturalny, który jest no, niepowtarzalny i na miarę tego miasta jest chyba dorobkiem bardzo dużym. Sądzę, że popularyzacja w postaci tego programu ziemi opolskiej, rejonu Głogówka i ludzi tam mieszkających no, jest wielką sprawą, z której mamy ogromną satysfakcję i sądzę również, że zasługa w postaci tego uznania, które nas w tej chwili spotkało, no jest niewspółmiernie mała w stosunku do efektów, jakie zostały w sumie osiągnięte dzięki temu konkursowi. Także sądzę, że one będą tym największym dokonaniem tej imprezy.
Tyle wicewojewoda opolski pan Ryszard Zembaczyński, pan Stefan Milewski, wicewojewoda gdański.
Ja również chciałbym podzielić tą opinię, że remisowy wynik tego turnieju na pewno satysfakcjonować może obydwa miasta. Sądzę tak dlatego, że przecież turniej był tylko pewnym, powiedziałbym, momentem bardzo serdecznym i bardzo, powiedziałbym, na pewno dopingującym społeczności obu miast, ale był to jeden piękny dzień lipcowy. Natomiast miasta te, a szczególnie tutaj chciałbym podkreślić Puck, cechuje długoletnia tradycja bardzo uczciwej pracy społecznej, tradycja dobrych gospodarzy, gospodarnego miasta. I tutaj myślę, że warto też i powiedzieć, może obalić taki mit, który mógłby powstać u telewidzów, że można taki turniej zorganizować w ciągu miesiąca czy też dwóch. Taki turniej można zorganizować tylko w takich miastach, których dotychczasowa historia, dotychczasowa aktywność społeczna pozwala, stwarza pewną bazę. Chciałbym obu miastom życzyć, aby dalej były ośrodkami dającymi przykład innym miastom i gminom w naszych województwach. Serdecznie im gratuluję.
Serdecznie dziękuję. Proszę Państwa, kolejny turniej miast przechodzi do historii. Myślę, że najważniejsze to po pierwsze być zawsze uśmiechniętym, jak mówiły słowa jednej z piosenek, które słyszeliśmy w turnieju, a oba miasta mają do tego dziś pełne prawo. Najważniejsze to także to, że oba miasta zebrały łącznie 93 037 859 zł na Narodowy Czyn Pomocy Szkole. I po trzecie, że mieszkańcy obu tych miast udowodnili, iż po pierwsze chcą chcieć, po drugie naprawdę chcą, a po trzecie, że potrafią zrobić to, czego chcieli. Kochani, byliście wspaniali, serdecznie wam gratulujemy. Bądźcie tacy na co dzień. Do zobaczenia. Na chwilę zajrzyjmy jeszcze do miast, które brały udział w dzisiejszym turnieju. Żegnamy Państwa.
Proszę Państwa, zespół pieśni i tańca Gdańsk i Chopowianie. A potem już zaraz zespół pieśni i tańca Sierakowice i zespół pieśni i tańca Strzelno. Kaszubskie zespoły, 3 estrady, 4 zespoły i jeden choreograf, pan Janusz Właśniewski. To dla Państwa w podzięce dla telewidzów, a także dla pań w jury, które zrobiły tak znakomity początek.
Jurorom, którzy teraz już pewnie odprężeni oglądają koniec programu, odpowiem, czy na turniej, czy na co dzień. Zapraszamy choćby do Budzisza i do muzeum, i na śledzie.
Zaczęliśmy, proszę Państwa, ten program w miejscu, gdzie 10 lutego 1920 roku odbyły się zaślubiny Polski z morzem i w tym miejscu ten turniej kończymy.
Powiedzieliśmy o Pucku niemal wszystko, jednak namawiam Państwa, żeby tu przyjechać i Puck zobaczyć. Zapraszam nad morze.
Żegnamy Państwa, Marek Kański, Andrzej Kwiatkowski i Tadeusz Sznuk. Dobranoc Państwu, dziękujemy za wszystko.
Sam mówiłeś, że tuż przed maturą twój geograf czerwonym ołówkiem do dziennika zapisał ci dwuje, bo myliłeś wciąż Głogów z Głogówkiem. I nie przyszło ci wtedy do głowy, że pewnego pięknego poranka poznasz dziewczę, nie mając pewności, głogowianka to czy głogówczanka. Chociaż z Głogu wino gorzkie, śląskie panny są najsłodsze. I choć lepsze wino z grona, lecz z Głogówka narzeczona. Tak zbłądziłeś do tego miasteczka, co wystrzela wieżami nad łany.
Pokora.